Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Witajcie, dzisiaj Wam chciałbym pokazać takie proste kadzidło, które również można używać czasami w formie proszku, ale też myślę, że jest całkiem zgrabne, jeżeli chodzi o właśnie tą formę kadzidła, które ja nazywam kresem ciszy. I jest to mikstura, która w niektórych sytuacjach może być niezwykle pomocna. To znaczy ona przede wszystkim jakby przełamuje momenty, w których ktoś, na przykład nie mamy z kimś kontaktu, ktoś się do nas nie odzywa, tak? Więc jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że bardzo chcielibyście z kimś nawiązać kontakt z różnych względów, tak? Czy z jakimś, powiedzmy, poprzednim, poprzednią partnerką, poprzednim partnerem, czy też na przykład w sprawach sądowych, czy też w ogóle w jakichś właśnie kwestiach związanych z interesami, znaczy ogólnie na każdym chyba możliwym poziomie, czy tam na przykład, nie wiem, straciliście kontakt z kimś bliskim, z kimś z rodziny, et cetera, to to kadzidło pozwala ten kontakt odzyskać, a co ważne, ono nie jest dokładnie miksturą dominacji, to znaczy ono nie wpływa na wolę celu, tylko raczej otwiera kanał komunikacyjny między nami a tym celem, więc zauważcie też, że ten kontakt nie będzie jakby modyfikowany przez wasz własny wpływ waszej woli. Jeżeli on się otworzy, to nie znaczy, że ta osoba na przykład ym, musi być dla was miła, prawda? Bo wiadomo, że jeżeli ktoś z jakichś powodów zrywa kontakt, no to mogą być to różne powody, no może czasami tak w życiu wyszło, może czasami jakieś rzeczy was um, oddzielają, może ta osoba nie ma czasu, no ale może też na przykład ma jakiś problem, tak? I dlatego się nie odzywa. Tutaj jakby chodzi po prostu o zainicjowanie tego kontaktu, o to, żeby on się wydarzył, a nie o to, żeby ta osoba na przykład była podległa naszej woli, czy też mówiła do nas to, co chcemy usłyszeć, więc to też trzeba być tego świadomym. I kadzidło nasze się składa tutaj głównie z roślin, to znaczy mamy tutaj trzy rośliny. Mamy przede wszystkim tytoń, mamy korzeń tataraku i mamy miętę. A jeżeli chodzi o olejki, to mamy olejek miętowy, olejek z trawy cytrynowej i olejek z anyżu. Natomiast dodatkowym takim elementem, który jest nam potrzebny, no to jest papier imienny, który jest także wykorzystywany w czasie używania tego zaklęcia, co Wam zresztą pokażę. Natomiast zawsze jak na początku przystępujemy do robienia jakiejkolwiek mieszanki, no to oczywiście należy się pomodlić nad składnikami, które się w niej znajdują, aby przebudzić ich cnoty i duchowe moce. Właśnie ta modlitwa odróżnia działanie zielonej magii od zwykłego zielarstwa, ponieważ rośliny nie mają tych szczególnych własności, jeżeli się nie zaktywujemy ich przez modlitwę. Dopiero modlitwa budzi ich ducha i sprawia, że te cnoty są w nich obecne, a więc te rośliny są tak jakby aktywne. Pamiętajcie o tym, że modlitwa jest otwarciem serca na sakrum, nie jest tutaj istotne, do czego się zwracacie, możecie się zwracać do swoich przodków, do duchów, do jakichś bóstw, do demonów, do swojej oświeconej jaźni. Ważne jest tylko, żeby było to dla was prawdziwe źródło sakrum i żebyście faktycznie jakby przez to wznieśli, przebudzili swego ducha, a przez to również rośliny, z którymi pracujemy, także za chwilkę się spotkamy. I kiedy nasze kadzidła są, no, przepraszam, rośliny są już przebudzone i wiedzą, jak działać, jak współpracować z nami, tak? Ponieważ modlitwa też zawsze powinna zawierać intencje. Możemy przystąpić do wykonywania naszego kadzidła. E, oczywiście, ponieważ ono też jest proszkiem, warto tutaj e, troszkę, przynajmniej troszkę, tak, sproszkować różne elementy. E, zacznijmy sobie od tytoniu. Tytoń to jest bardzo potężna, święta roślina. Weźmy jedną część. I ona tak jakby tutaj niezwykłą rolę pełni. Zresztą za chwilę wam to powiem, tylko ją najpierw skruszę, żeby nie hałasować, kiedy mówię. Tytoń jest pewnego rodzaju ofiarą i jeżeli na przykład ofiarujemy tytoń w jakiejś intencji, to on wymusza odpowiedź. Więc tak jakby wytwarza w osobie, do której chcemy dotrzeć, wewnętrzne napięcie, które się domaga rozładowania. Jest szczególnie skuteczny właśnie w kontekstach formalnych, konfliktowych, dominacyjnych, w takich właśnie kontekstach, w których wchodzimy w relacje, tak? Więc tutaj jest nośnikiem pewnego rodzaju presji społecznej i rytualnej. Jeżeli ktoś został wezwany, musi odpowiedzieć. Właśnie taka jest moc tytoniu. I tutaj dajemy go jedną część, tak jak powiedziałem. Jest on jedną z najważniejszych roślin. Następną ważną rośliną, ja już ją mam sproszkowaną, bo troszkę się ją ciężko proszkuje, jest mięta. Mięta przede wszystkim oczyszcza z niepotrzebnych emocji, no co jest właśnie istotne, jeżeli chcemy z kimś zacząć kontakt, tak, a ten kontakt był zerwany, jak już powiedziałem, czasem po prostu mogły być to jakieś zdarzenia losowe, niezależne od nas, no a czasem to mogą być trudne emocje, tak, ktoś się mógł na nas obrazić, ktoś mógł specjalnie uciąć ten, ten, ten kontakt, więc jakby mięta oczyszcza z tych emocji, ale też jakby daje impuls i daje taką ekspansję wpływu. Mięta często łączy światy, więc tutaj jakby łączy nasz świat ze światem tej osoby, tak? Um, usuwając jednocześnie właśnie ten taki zamęt, yy, nie wiem, emocjonalny, tak? Zapobiega rozejściu się światów, nawet po dłuższej przerwie. No a też poza tym mięta sprawia, jakby tak wyzwala taki impuls emocjonalny, tak? Czysty impuls emocjonalny, więc jakby tutaj też Będzie bardzo ciekawa. No i tak zaktywuje nam tą mieszankę, trochę podniesie jej działanie, trochę sprawi, że ona będzie taka bardziej aktywna. No i trzecią naszą roślinką, ja nie wiem po co ja odstawiam ten moździerz naprawdę, jest tatarak, korzeń kłącza tataraku. I również musimy go sproszkować, bo jak widzicie, on jest w takich dużych kawałkach. Więc ja to uczynię, za chwilę się zobaczymy. Tatarak. W tej akurat mieszance ma takie troszeczkę nietypowe działanie, ponieważ on odpowiada za udrożnienie kanału komunikacji. Nie każdy wie, że tatarak tak działa, ale właśnie tatarak bardzo często w magii ludowej, czy lecznictwie ludowej, był wykorzystywany, kiedy ktoś miał problemy z mową, więc na przykład jąkał się, miał jakieś choroby gardła, chrypy i tak dalej. Często wykorzystywano właśnie wtedy, sięgano po tatarak, więc on tak jakby udrożnia kanał komunikacji, tak? A poza tym jest to również jedyna w tej mieszance roślina dominacji, ale roślina dominacji, która nie zabarwia jakby odpowiedzi, czyli ona sprawia, że jeżeli jakby chcemy tą, ten efekt osiągnąć, tak, wpłynąć na kogoś, on odpowie, ale mm, na przykład nie jest to lukrecja, więc nie działa ona w ten sposób, żebyśmy no jakby osładzali tą relację, czy też wpływali na cel inaczej niż przez aktywację tego impulsu komunikacyjnym, tak? Przez tatarak właśnie te impulsy, które tutaj jakby włożyliśmy dużo takich elementów, które wywołują impuls u celu, a dzięki tatarakowi ten impuls znajdzie ujście w mowie, a nie na przykład w czystej reakcji emocjonalnej, że ktoś tylko sobie o nas, dajmy na to, pomyśli, prawda? No i dobrze, to jest nasza baza, nasza baza roślinna. I teraz sobie do tej bazy roślinnej dodamy olejki. I tutaj tak, po pierwsze dodajemy sobie troszkę olejku z mięty, żeby ten efekt mięty wzmocnić, bo jak powiedziałem, to nie jest proszek, to jest kadzidło, a mięta nam będzie dawała spalonym liściem. Myślę, że pięć to wystarczy. Mięta jest naprawdę bardzo, bardzo mocna i ona nam może jakby zdominować całość mieszanki, tego nie chcemy. A, tak, więc olejek miętowy dodajemy przede wszystkim tutaj po to, żeby wzmocnić działanie mięty, które opisałem już wcześniej. Natomiast poza tym damy tutaj też dwa inne olejki. Przede wszystkim dajemy olejek z anyżu i to nie jest anyż gwiazdkowy, to jest zwykły anyż. Ja dałem go siedem kropli.
Anyż przede wszystkim niesie słowa, otwiera drogi informacji i komunikacji, działa jak nośnik sygnału i odpowiada też za właśnie to, żeby wiadomość dotarła do adresata, żeby została uruchomiona i żeby dotarła na miejsce, więc jest dość istotny, prawda? Myślę, on jakby pcha ten impuls komunikacyjny przez jakiś akt kontaktu, nie wiem, telefon, wiadomość, rozmowę, internety, no cokolwiek. Mm, więc tak. Natomiast drugim takim naszym otwieraczem dróg jest trawa cytrynowa, która po prostu otwiera drogi, więc być może ktoś się z nami zechce spotkać. Też siedem kropli. To jest taki najczystszy otwieracz dróg. Nie dominuje, nie uspokaja, nie słodzi relacji, po prostu usuwa przykład blokady w przepływie informacji między nami a celem. Tak? I tak wygląda w tej chwili nasz proszek. Zaraz wam go tak z bliska pokażę, abyście mogli podziwiać go. I on właściwie teraz jest już gotów do zapakowania do naszego słoiczka. Tak. Wow. Słoiczek oczywiście zawsze oczyszczamy. Oczyszczenia akurat w magii nigdy za wiele, naprawdę. Oczyszczamy go w środku, oczyszczamy go na zewnątrz. Możecie go oczyszczać właśnie okadzając, możecie go oczyszczać przez obmycie w wodzie z dodatkiem octu siedmiu złodziei. To jest świetny sposób. Lub przesunięcie nad ogniem dziewięć razy, powtórzę cichej modlitwy. I do niego wkładamy nasz olejek. Olejki zawsze należy przechowywać w czymś szczelnym, zwłaszcza, przepraszam, kadzidło nasze. E, zwłaszcza jeżeli właśnie są w nich olejki. To jest bardzo ważne, no bo inaczej nam zwietrzają te kadzidła i efekt moim zdaniem nijaki taki będzie. I to jest nasza mikstura, ona wygląda teraz tak. Natomiast jak ona działa i jak ją użytkować, to jest zupełnie inny temat. Potrzebny nam do tego jest papier imienny, czyli papierek, na którym wypisujemy imię osoby, z którą się chcemy skontaktować, tak? Ten papierek oczywiście też można okadzić, najlepiej wcześniej. Ja go tak teraz symbolicznie teraz okadzam. I ten papier imienny musimy spalić, aby uzyskać z niego popiół. Papier imienny musimy spalić oczywiście w całości, tak, żeby nam nic nie zostało. I właśnie do tego popiołu. Popiół zawsze wymusza działanie w magii. Popiół jest jak takie nasiono zmiany, tak? Nasypujemy troszeczkę tego proszę, tego, tego kadzidła naszego. Nie musi go być dużo, bo ono jest mocne. O, tak jest. Mieszamy to razem.
Możemy oczywiście trochę sproszkować te elementy popiołku, tak, żeby nam wyszło jednorodne. I tak naprawdę tak wygląda nasze zaklęcie. Ten proszek najlepiej, jeżeli wejdzie w jakiś sposób kontakt na przykład z osobą, z którą nie mamy kontaktu, czyli na przykład możemy wysłać do niej list z odrobiną tego proszku, albo możemy wziąć jej zdjęcie i posypać jej zdjęcie, albo możemy zapalić świecę intencyjną na jej zdjęciu na przykład, czy tam świecę intencyjną podpisaną jej imieniem i nazwiskiem, albo możemy posypać jakąś rzecz należącą do tej osoby, prawda? Tutaj też jak zwykle w magii jest milion sposobów działania. I pamiętajcie, że to jest kadzidło, więc też możecie na przykład taką właśnie rzecz okadzić, albo właśnie palić go ze świecą intencyjną. Um, tak, albo na przykład właśnie część spalić jako kadzidło, część wykorzystać jako proszek, jak najbardziej można. Także tak to, moi drodzy, działa. Natomiast ja go jeszcze zamknę. Przypomnę, jak wygląda. Wygląda tak. No i mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was ciekawy, interesujący i pomoże Wam rozwiązać Wasze problemy komunikacyjne. No dobrze, to jest wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że uczyni Wasze życie łatwym i ciekawszym, bo po to w końcu jest niska magia. I również zachęcam do subskrypcji Kuchni Czarownika, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Pamiętajcie również o tym, że napisałem książkę Smoczy Skarb Vademecum Czarostwa Tradycyjnego, gdzie możecie poznać również bardzo dużo przepisów na jakieś takie ciekawe, magiczne, niesamowite mieszanki. No i cóż, no ja się będę już z wami żegnał, aczkolwiek jak zawsze zachęcam do tego, żeby podziękować mi na Kup mi kawę lub też dołączyć do ekipy wspierających, którym również dziękuję za to, że jesteście ze mną. Daje to zresztą dostęp do bardzo ciekawych i interesujących materiałów, także rytualnych. No dobrze, ja już znikam, no i do następnego zaklęcia!